Wielki półfinał Włochy-Hiszpania już przed nami. Włosi, którzy zdecydowanie w tym turnieju zerwali z tradycyjnym catenaccio i grają bardzo ofensywnie kontra Hiszpania, prezentująca niezmiennie tiki-takę i w tym turnieju grająca zdecydowanie gorzej niż byśmy tego oczekiwali, bo poza meczem przeciwko Słowacji tak naprawdę Hiszpanie nie brylują na tym turnieju. No i zaczynamy to spotkanie. Czy Hiszpanie w tym meczu zdominują Włochów długim utrzymywaniem się przy piłce? W najbliższych dziewięćdziesięciu minutach się o tym przekonamy. Atakują Włosi. Berardi na prawej stronie. Wrzuca w pole karne. Tutaj Insigne próbował z główki, no ale niestety jest za niski. Atakują teraz Włosi. Przerzucenie piłki do Berardiego. Berardi po prawej stronie. I jest faulowany przez Jordiego Albę. Czyżby Włosi chcieli grać w tym meczu właśnie w ten sposób, wrzutkami w pole karne? Uwaga, Lorenzo Insigne wrzuca w pole karne tutaj Immobile, ale ponownie bronią Hiszpanie. Ale jeszcze Włosi, Locatelli, Immobile mija się z piłką. Atakują Hiszpanie, Morata, Morata i jest faulowany. Świetne miejsce do strzału z rzutu wolnego, uwaga. Czy Gerard Moreno będzie strzelał? Tak jest, piłka nad murem i jeszcze broni Donnarumma. No tu piłka się odbiła od muru. I Donnarumma lewą ręką jeszcze strącił piłkę poza końcową linię boiska. Dani Olmo, Jordi Alba, Jordi Alba, wrzutka w pole karne, uwaga, Morata jeszcze tutaj ubiegł Donnarummę i nie ma bramki. No na granicy tutaj było. Donnarumma by się wydawało, że będzie miał piłkę, ale proszę, jaki czujny tutaj Alvaro Morata prawie zamienił tę sytuację na gola. Znowu Italia, Spinazzola. Spinazzola, standardowo wrzutka w pole karne, Immobile i wychodzą Hiszpanie, ale tracą piłkę. Barella, Berardi. Barella ponownie. Czy będzie wrzucał w pole karne? Nie strzela Immobile, ale tutaj dobrze ustawieni Hiszpanie. Spinazzola, Insigne. Insigne znowu w pole karne i broni Unai Simón. Spinazzola, Insigne. Ładne tutaj przerzucenie gry do Berardiego na prawą stronę. Tutaj trochę luzu, Barella w pole karne, Immobile! Obok lewego słupka. Znowu Spinazzola, ponownie dośrodkowanie. Kopia za kopią akcji. Znowu Spinazzola. I to jest koniec pierwszej połowy. No tutaj Włosi w angielskim stylu cały czas wrzucają w pole karne Hiszpanów, ale wciąż mamy remis bezbramkowy.
pięćdziesiąta siódma minuta. Hiszpanie. Ładnie tutaj Rodri strzał, ale niestety niecelny. Di Lorenzo, Berardi w pole karne i Hiszpanie bronią. Jeszcze tutaj Insigne strzela. No i nic się prawdopodobnie tutaj nie wydarzy, ale błąd Hiszpanów. Uwaga, Immobile! Immobile gol! Ależ teraz błąd Hiszpanów. Co oni tutaj narobili? Złe wybicie tam któregoś z obrońców Hiszpanii. I Włosi świetnie wykorzystali sytuację. Nie ma mowy o spalonym. Immobile był dobrze ustawiony. Tam któryś z obrońców hiszpańskich się zagapił. Źle wybił piłkę i nie wracał. No kuriozalna sytuacja, zobaczmy. Było wybicie piłki. I ponownie oddanie do Immobile, który no musiał to zamienić na bramkę, ale szczerze mówiąc, jak na Hiszpanów, no takie rzeczy im się rzadko przytrafiają. No Unai Simón bez szans. Włosi. Berardi. Zdominowali Włosi Hiszpanów. Jorginho. Jorginho świetnie. Barella, Immobile. To bardziej Włosi tutaj tiki-takę grają. Locatelli. I nadal są przy piłce. Świetnie Włosi teraz. Spinazzola. Spinazzola na lewej stronie wrzuca w pole karne Immobile. I nie będzie podwyższenia na dwa zero. Przy piłce Hiszpanie. Rodri. Rodri. Morata. Czy urwie się tutaj Chielliniemu? Tak jest, strzela i broni Donnarumma. Za słaby strzał. Spinazzola. Zagrywa do Insigne. Insigne znowu w pole karne, ale nic z tego. Wychodzą Hiszpanie. No jedna doliczona minuta do regulaminowego czasu gry właśnie dobiega końca i tak jest! Włosi w finale UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia. Wielkie brawa. Pokonali Hiszpanów skromnie, ale zasłużenie. Hiszpania odpada. Immobile wielkim bohaterem Italii. Rzut oka na statystyki. Bardzo wyrównany mecz, o dziwo. Dobrze Włosi postawili się Hiszpanom. Hiszpania nie za bardzo mogła grać swoją tiki-takę. Mało tego, mieli nawet minimalnie mniej podań niż Włosi, co jest dosyć zaskakujące. Mimo wszystko na podobnym poziomie ten mecz z obu stron. Natomiast to dzisiaj Włosi będą świętować wejście do finału.